Dwie nowości z serii Pierwsze bajeczki wydawnictwa Harper Kids. Dzień dobry, króliczku oraz Smacznego żyrafiątko. Są to książki, jest to właściwie seria książek przeznaczona dla najmłodszych czytelników. Książki mają bardzo, ale to bardzo grube, sztywne strony i tutaj nic się w tych stronach nie jest w stanie uszkodzić, więc możemy je czytać z młodszymi dziećmi. Wyjątek stanowią wysuwane elementy, które nie są już aż tak grube, więc znowu tutaj trzeba troszeczkę uważać. Zaraz Wam pokażę zresztą te elementy. Zaczniemy może od książki Smacznego żyrafiątko. Jest to opowieść o małej żyrafie, która na okładce, jak możecie zobaczyć, wysuwa język, aby sięgnąć liście z drzewa. Jest to opowieść o tej właśnie małej żyrafce. Na każdej stronie znajdziemy jedno czy dwa zdania na temat tego, co się na danej ilustracji dzieje. Czy widzisz żyrafiątko wśród innych żyraf? I tu mamy właśnie ten wysuwany element, który nie jest już aż taki gruby jak książka. Zobaczcie, jest dość elastyczny i z tymi elementami zdecydowanie trzeba uważać, dając książki do czytania maluchom. Żyrafiątko się ukryło tutaj właśnie za dorosłymi żyrafami. Następnie przeczytamy o tym, że lubi pić mleko mamy i tutaj mamy żyrafiątko, które się przesuwa do mamy, aby napić się jej mleka. A gdy żyrafiątku chce się pić, wtedy pije wodę z wodopoju. Ale niestety długa szyja utrudnia schylanie się. Jednak jak możecie zobaczyć, żyrafy sobie z tym radzą. Żyrafiątko i jego mama znaleźli idealne drzewo. Wreszcie mogą się porządnie najeść i tutaj znowu nasza mała żyrafka wyciąga język, aby sięgnąć z drzewa liście. Na samym końcu mamy porę do snu. No i żyrafka kładzie się spać. Ostatnia strona też nie jest już aż tak gruba, bo grubymi stronami są te, w których znajdziemy właśnie elementy do przesuwania, wysuwania, odsuwania. Tutaj z drugiej strony naszej rozkładówki z żyrafką, która się ukryła wśród żyraf, mamy ukrytą zebrę. Tutaj taka niespodzianka, bo nie mamy napisanego nic na temat właśnie tego elementu, ale gdy wysuniemy, zobaczymy zebrę. Dzień dobry, króliczku, czyli druga nowość z tej serii. Oczywiście mamy tutaj bardzo wesołe króliczki. Ilustracje w tych książkach są fantastyczne, bardzo kolorowe, przepiękne. I co jest jeszcze super, co również jest w każdej książce z tej serii, styl czcionki, czyli alfabet pisany. Myślę, że też jest to super. Dzieci od najmłodszych lat się oswajają z tym alfabetem.
Gdzie się podział ten psotnik? Tutaj możemy zobaczyć naszego psotnika. Przeczytamy o tym, że królicza mama ma pięcioro dzieci i jeden właśnie się schował. Króliczek jest głodny. Co znalazł obok grządki warzywnej? Mniam, marchewki. I zobaczcie, jak marchewka znika. Króliczek ugryzie marchewkę i nie mamy kawałka marchewki. Następnie króliczek będzie łapał motylka i próbował do niego doskoczyć. Oczywiście mama i rodzeństwo mu tutaj towarzyszą. Króliczek jest bardzo zmęczony. Najwyższy czas wrócić do norki. I tutaj również mamy wysuwany element, ale zobaczcie, co się pod nim kryje. Królicza norka. No urocza. Króliczki wszystkie już tam sobie wskoczyły. Z drugiej strony już możemy zobaczyć te króliczki w norkach i tutaj również możemy wysunąć i sprawdzić, kto tam pod ziemią się jeszcze ukrył. I to koniec tej uroczej, króliczkowej historii. Na tylnej części okładki sprawdzimy, jakie jeszcze książki w serii Pierwsze bajeczki się ukazały na moim kanale oraz na blogu. Trochę tych książek Wam pokazywałam. W opisie do filmu będzie link do recenzji Króliczka i Żyrafy i w tym wpisie będą również linki do recenzji innych książek, także zajrzyjcie koniecznie. Urocze, przepiękne książki, idealne jako właśnie pierwsze bajeczki dla dzieci, a dodatkowo te elementy, które możemy przesuwać, wysuwać, odsuwać, sprawiają, że dzieci są zainteresowane czytaniem. To jest właśnie ogromny plus tych książek, że nawet gdy dziecko nie chce siedzieć i słuchać bajki, no bo nie wszystkie maluchy potrafią, tak, że tak powiem, bezczynnie siedzieć przy lekturze i słuchać, jak się im czyta, tak tutaj mamy te elementy, które przyciągną uwagę dzieci i zdecydowanie urozmaicają one lekturę. Zapraszam Was oczywiście na blog, jak już mówiłam, w opisie do filmu jest link oraz do obejrzenia recenzji innych książek z tej serii, ale również innych nowości wydawnictwa Harper Kids. W kolejnych filmach pokażę Wam między innymi książki również dla najmłodszych, ale z innej serii, które również mają ruchome elementy.